Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam Was od razu na odcinek i promujemy PrimeXBT, czyli to, co standardowo widzicie czasami na odcinku. Jeżeli chcecie mieć 20% mniej prowizji do handlu na platformie PrimeXBT, to wpiszcie kod promocyjny kryptowujek25, a dzisiaj do zgarnięcia dwa kody na $250 do handlu na platformie PrimeXBT jako bonus, więc zapraszam do polowania, kto pierwszy, ten lepszy, więc przechodzimy do odcinka i jedziemy z tematem. Dzisiaj będzie raczej szybko, troszeczkę bitcoina i jeden alt, tak naprawdę jeden bit i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A większa, taka dokładniejsza analiza to niech będzie może w jakiś inny dzień, ok? Taka długoterminowa. Z tego, co widzimy, tu na SPX-ie mamy kolejny zjazd, już mamy jakby podwójny dołek, z tym, że ten dołek cały czas trwa, więc pytanie brzmi, czy zjedziemy jeszcze niżej, jeżeli chodzi o SP500, czy też może zobaczymy może tutaj ten poziom, który był tutaj trochę dłużej. To może być to. No nic, zobaczymy. Niestety Tesla mocno zjechała, więc Tesla powoli wchodzi w ten moment, w którym tutaj wygląda to trochę lepiej, to znaczy te $700 jest, powiem tak, to $700 będzie takim większym wsparciem, ale dobra, nie mieliśmy <laughs> mówić o tym, okej. Bitek, bitek, bitek. I tutaj mamy pierwszy kod, kto pierwszy, ten lepszy. Pauzujcie film, przepisujcie i życzę powodzenia, a my przechodzimy dalej do analizy. I zobaczmy sobie to w krótkoterminowo, bo też muszę sobie przypomnieć, gdzie myśmy skończyli ostatni odcinek. To było wczoraj i tak, no czyli dużo się nie zmieniło, czyli możemy tylko skomentować to, co się tam wydarzyło, bo jesteśmy w tym kanale jakby mini kanale, w kanale, w kanale. <laughs> Taka incepcja kanałowa. Ale mieliśmy kilka takich ciekawych akcji tutaj, o których warto sobie wspomnieć, gdyż iż tutaj była ta linia na poziomie 38 252, to była góra kanału, który jest, czekajcie, zaraz wam pokażę, ten wyłączymy, ten wyłączymy, to jest góra kanału, który był wyznaczony tutaj w maju i czerwcu chyba wcześniej, z tego co pamiętam, i no była tutaj taka walka z tym kanałem, czyli utrzymywaliśmy się nad nim, później jednak go przebiliśmy i tak w kółko, w kółko, w kółko była tutaj taka lekka walka. Mieliśmy już nadzieję, że wybijamy się z niego, idziemy do góry, jednak nie, wracamy z powrotem do tego kanału i tutaj też zatrzymaliśmy się na jednej z tych linii po prostu poziomych tego, gdzie cena lubi się odbijać.
I przy okazji, jeżeli zwiększymy sobie rozdzielczość na TradingView, to widzimy, że punkt kontrolny się przenosi na ten poziom i ten punkt kontrolny został zamknięty teoretycznie, ale no ja bym powiedział bardziej, że ten punkt kontrolny był tutaj i on też zamknął się w tym miejscu, więc tutaj jest tak, no nie wiem, jak to określić, czy to czym się sugerować, bo to tak naprawdę wolumen większy był tutaj, ale chyba czasu więcej spędziliśmy tutaj. Więc TradingView oblicza to w ten sposób, że chyba tam, gdzie było więcej tej akcji, no to tutaj się to dzieje. I tak samo tutaj też widzicie, że w tym miejscu ta cena jakby zrespektowała sobie ten punkt kontrolny i tak samo tutaj. Także ja bym szedł w tym kierunku. Ale no, niemniej jednak odbiliśmy się tu, czyli pompa do góry, pompa w dół dokładnie, czyli tam, gdzie dzień się zaczął, tak się kończy, więc <laughs> dużo się nie zmieniło, jeżeli ktoś to przespał i tego nie widział, więc nic się nie stało. I też szybko zamknęliśmy punkt kontrolny dzisiaj rano, tego dnia poprzedniego, a dzisiejszy punkt kontrolny jest naprawdę wysoko, bo jest na 38 881 dolarów około, więc ja od razu sobie tutaj rzucę punkt kontrolny na razie przynajmniej, bo no nie wiem, czy to się zmieni. Tak na razie ten wolumen jest dosyć słaby tu na dole, a no musiałby to coś się naprawdę wydarzyć mocnego, żeby ten punkt kontrolny przenieść troszeczkę. Zobaczmy sobie tutaj punkty kontrolne i tak, tutaj mieliśmy jakiś punkt kontrolny, który został zamknięty już chyba dawno temu. To sobie zostawiamy, czyli dużo się tak naprawdę nie zmieniło. Odbijamy się też tutaj od niskiej wartości dnia dzisiejszego, to znaczy zrobiliśmy nową, niższą wartość, ale na razie się tu utrzymujemy. Zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Chciałem jeszcze zobaczyć OBV, bo tutaj mieliśmy całkiem ciekawy zjazd rano. Czekajcie, też późno nagrywam odcinek, bo mnie nie było. A tak, tutaj ta górka też. Mieliśmy tutaj OBV, które pokazało nam rozbieżność niedźwiedzią, czyli tutaj mieliśmy wyższą górkę, OBV było niższe, czyli było mniejsze zainteresowanie. No i cena po prostu nie miała siły iść dalej do góry i od tego momentu po prostu zjazd na dół, cały czas zjazd na dół, więc wyglądało to mniej więcej w ten sposób. Było to widoczne na jednogodzinówce, z tego co pamiętam. Było to widoczne na 15-minutówce, chyba też to było widoczne.
Mniej więcej tak to wyglądało. Czekajcie, nie. Tak, to było tutaj. Z tego momentu do tego, no praktycznie to samo. No i tutaj też, jak widzimy, OBV było niższe. Więc przy takim mocnym wychyleniu, no to to jest silny sygnał do tego, żeby po prostu zjechać na dół. I przy okazji cena tutaj trochę świrowała w związku z progiem FIBO. Z samej górki tutaj do samego dołka mieliśmy tutaj, czekajcie, spróbuję to dobrze zaznaczyć. Wyłączamy już sobie to. Z tego FIBA mieliśmy odbicie 6,1 w dół, następnie 6, no w sumie nie wiem, czy to idealnie zaznaczyłem, ale też tutaj był jeszcze jeden atak na górę tego kanału i 6,1, ale w końcu było to przebicie do 6,6 i od tego miejsca był zjazd o 2,5% niecały. No i była jakaś taka mocniejsza pompa, OBV się utrzymywało, nawet po tym zjeździe to OBV się jakoś tam trzymało. Tutaj akurat nie tradowałem, bo to było środek nocy, no to nie interesowało mnie to, ale tutaj ten short całkiem ładnie się zainstalował, że tak powiem. I tutaj też mini long z tego dołka udało się go zamknąć na 0,6%, no oczywiście z dźwignią, no ale się udało i nie było tak źle. Też tutaj alert mi, tutaj nie wiem, czy widzicie, miałem zaznaczony alert, ale niestety się nie odpalił, więc no tak to bywa, że czasami ktoś nas wyprzedzi o parę dolców. To tyle, jeżeli chodzi o Bitcoina dzisiaj, nie chcę Wam przedłużać, już 8 minut o tym mówię, to i tak długo. I chciałem Wam jeszcze pokazać wykres bita, ale to chyba tylko dlatego, że ma nowe all-time low. <laughs> Ale też pokazuje tutaj jakby siłę te OBV. Powiem Wam, że jest mega, mega rozbieżność, to znaczy dołek jest niższy, jest new all-time low, czyli te najniższe wartości, jakie były, ale zobaczcie, jaka to jest rozbieżność aktualnie, czyli z tego, co ja to interpretuję, to po prostu więcej ludzi kupuje i nie sprzedaje, a to może okazać się po prostu zwrotem cenowym do góry, więc jeżeli tak by faktycznie było, no to moglibyśmy w końcu podskoczyć do tej góry, bo nie ukrywam, że tych bitów trochę nakupowałem i teraz się zastanawiam, co będzie dalej. Także nawet tutaj na 4-godzinówce jest mega, mega rozbieżność, więc dobrze by było zobaczyć po prostu atak do góry. No i dla wytrwałych, którzy dotrzymali do końca i wiedzą, że jest drugi kod, no to drugi kod jest tutaj. Pauzujcie, przepisujcie. Kto pierwszy, ten lepszy. Ja już dziękuję za uwagę, żegnam się z wami, życzę wam miłej nocy i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że trochę dłuższym, trochę konkretniejszym i może bardziej będzie w nim więcej info takiego długiego terminowego.